Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam dzisiaj na czytanie na miesiąc marzec dla Trygonu Powietrza. Trygon Powietrza to bliźnięta, waga i wodnik. Osoby z tego żywiołu są wolni i nie można ich ograniczać. W przeciwnym razie, że tak powiem, zepsują się. Powietrze jest najważniejsze w żywiołach. Jest konieczne, aby podtrzymać ogień, ziemię i wodę. Współpraca ze wszystkimi żywiołami wypełnia je. Dlatego też ludzie z Trygonu Powietrza potrafią idealnie dopasować się niemalże do każdego otoczenia, dzięki czemu uchodzą za osoby bardzo przyjazne i bardzo komunikatywne. Czasami może to być mylne, jednakże taka jest ogólna informacja na temat ludzi z Trygonu Powietrza. I zaczynamy od bliźniąt. Bliźnięta 21 maj do 20 czerwca. Drogie bliźnięta, co Was czeka w marcu? Jak Wy tam sobie będziecie radzić w tym marcu? Zaraz zobaczymy. I do czego my tutaj dążymy. Więc tak, drogie bliźnięta, na pewno gdzieś utkniecie w działaniach, tak? Wszystkie rzeczy, które są Wam gdzieś wymagane, żeby coś zrobić, coś wykonać. Widzę, że tutaj będzie takie no, utknięcie, może się pojawić duży problem. Niekoniecznie jesteście go w stanie w tym miesiącu rozwiązać. Na uczuciach także raczej się skupiacie, jeżeli chodzi materialnie, niż uczuciowo. Gdzieś tutaj jest takie przerabianie i podążanie za pieniądzem, aniżeli za uczuciem. Także jeżeli chodzi o komunikację w tym miesiącu, to może ona się troszeczkę wydawać ciężka. Nie będziecie w stanie dotrzeć do osób, do których chcecie dotrzeć. Będą cały czas jakieś przeszkody. Będzie taka sytuacja, że tutaj no, będziemy próbować coś wytłumaczyć, coś jakąś swoją rzecz przetransferować i nie będzie nam to dane. Tutaj należałoby w tym miesiącu troszeczkę pójść na kompromis i tak jakby no po prostu dać się ponieść emocjom i uczuciom innych osób. Jeżeli chodzi natomiast o monety, to też jest taka sytuacja, że wydaje nam się, że wszystko jesteśmy w stanie osiągnąć, że idziemy do góry, że to wszystko, co nam się gdzieś tutaj szykuje, jest piękne i bardzo się skupiamy na działaniach. I to jest, że tak powiem, ok. Teraz tak, moje drogie bliźnięta, co Was czeka w miłości i sprawdzimy bliźnięta dla osób samotnych. Do czego dążycie w tym miesiącu, w miesiącu marcu, jeżeli chodzi o osoby samotne. Więc tak, moi kochani, bliźnięta, które są osobami w tym momencie samotnymi, to tak nam się tutaj mówi, że osoba, która odeszła od rodziny, zostawiła tą rodzinę tak jakby po prostu zapominając o całym Bożym Wszechświecie, zaczęła podążać swoją drogą, swoimi takimi ścieżkami i doszła do tego, że została samotna, zablokowała się, odcięła się od rzeczywistości, utknęła we własnym świecie i ma z tym spory problem w tym momencie, bo wydaje jej się, że jest na najlepszej drodze, ale tak naprawdę zaczyna sobie zdawać sprawę z tego, że podążała nie w tą stronę, co potrzeba, że popełniła dość, dość poważne błędy, z których nawet jakby się chciała w tym momencie wycofać, to ma duży problem, żeby to zrobić. Możliwości, jakie w tej chwili się pojawiają dla tej osoby, dla Was, drogie bliźnięta, to jest działać szybko, działać z uczuciem i działać tak po prostu z sercem, co nam serce podpowie, korzystać z sytuacji, która się być może nadarzy, żeby jeszcze coś naprawić. Na czym stoją bliźnięta? No bliźnięta wychodzi na to, że one gdzieś utknęły finansowo, że zaczyna się tutaj problem z taką płynnością finansową i to jest też motywem, dla którego one nie potrafią ruszyć dalej, do czego dążą nasze bliźnięta. No, dążą do tego, żeby to wszystko jakoś rozwiązać i uregulować, ale one same na własne życzenie utknęły w jakimś problemie, nie potrafią go rozwiązać, nie potrafią też się zwrócić o pomoc i nie potrafią się przyznać, że z własnej winy, czy po prostu z jakiejś tam chęci mniejszych bądź większych pobudek po prostu postanowiły zmienić całe swoje życie i to nie była najlepsza decyzja. Przeciwności, jakie się pokazują tutaj na tej drodze, no to są takie, że bliźnięta będą się martwić o finanse, będą się martwić o to, czy jeżeli będą chciały zmienić tą sytuację, czy sobie poradzą, czy dadzą sobie radę. Tego się bardzo wystraszyły. Rada jest dla bliźniąt taka, że żeby raczej uciekać z tego miejsca najszybciej jak to tylko możliwe, ruszyć do przodu bez względu na to, co się będzie działo dookoła, czyli bez względu na wszystkie plotki, bo tutaj powstanie też dużo plotek. No trudno, coś się wydarzyło, trzeba to zmienić, trzeba ruszyć w dobrą stronę, żeby się naprawiło. Także bliźnięta, staramy się naprawić to, co się zepsuło, bo to jeszcze, że tak powiem, da się naprawić, tak? Uczucia. Co się będzie działo w uczuciach dla bliźniąt, które są w związkach? Bliźnięta w związkach. Do czego dążą nasze bliźnięta w związkach, w uczuciach? W miesiącu marcu. Drogie bliźnięta, co dla Was tutaj, dla bliźniąt, które się w związku znajdują? No, Wy żyjecie tak jakby troszeczkę w marzeniach, tak? Bliźniak, no wiadomo, ma dwie strony, dwie osobowości i w tym momencie tak jakby ta druga strona się bardziej przebija, bardziej chce dojść do na wierzch, do tego, żeby do głosu dojść, żeby coś tam przepowiedzieć. Warto by było spojrzeć na nasze życie, na Wasze życie troszeczkę bardziej realnie, bo z Waszego punktu widzenia dążycie do tego, żeby wiele rzeczy zakończyć, żeby wyjść z tego, co Wam się w tym momencie nie podoba. Utknęliście w tym momencie na takim etapie życia, że nie wiecie, co dalej zrobić, nie wiecie, jaką decyzję podjąć. Chcielibyście bardzo ruszyć do przodu, ale myślicie, że jak schowaliście się gdzieś tam w głębi waszego serca, to wszystko się samo rozwiąże. Nie zawsze tak jest, że się wszystko rozwiąże. Czasami trzeba podjąć jakieś działania, żeby to zrobić i tak samo się właśnie u Was pokazuje. Trzeba by ruszyć do przodu, trzeba by podjąć jakąś decyzję. Nie możemy ciągle tkwić w danym miejscu i oczekiwać, że coś się zmieni. Samo się nie zmieni.
Więc no cóż, bierzemy się, drogie bliźniaki, do pracy i decydujecie się, co chcecie dalej z tym zrobić. Czy ruszacie w te uczucia, żeby je naprawić, czy rezygnujecie ze związku i odchodzicie, bo tutaj dość sporo będzie takich decyzji do podjęcia dla bliźniaków. Pamiętajcie, kochani, że to są rozkłady ogólne i one nie do wszystkich będą przemawiały. Także na więcej informacji zapraszam Was na czytania prywatne. Na przeszkodzie będzie stał tutaj mężczyzna w podejmowaniu tych decyzji, więc być może jeżeli ktoś się zdecyduje, że chce odejść od rodziny, to zacznie bronić dziadek tej całej rodziny i będzie mówił: słuchaj, stop, przemyśl to wszystko, tak? Rada dla bliźniąt jest taka, żeby w tym miesiącu odłożyć marzenia i poczekać na to, co przyniesie miesiąc następny, żeby nie żyć marzeniami. Drogie bliźniaki, co się będzie dla Was działo w finansach w najbliższym miesiącu? Jakie są dla Was finanse? Finanse. Finanse, drogie bliźniaki, mówią nam o tym, że w miesiącu marcu należałoby... W ogóle dla Was ten miesiąc to jest takim miesiącem, żeby zejść z takiego obszaru marzeń do obszaru rzeczywistości i zająć się takimi przyziemnymi rzeczami, nie podejmować żadnych decyzji, nie podejmować żadnych kroków ryzykownych. I tutaj jest tak samo. Nie podejmujemy żadnych inwestycji. To, co nam się wydaje w tym momencie, że może nam przynieść niesamowite dochody, może się okazać tylko jakimś tam złudzeniem, które w rzeczywistości no, doprowadzi do tego, że rozsypiemy się totalnie finansowo. Macie pomysły na nową drogę. Czy to chęć zmiany pracy, czy jakieś wprowadzenie jakiegoś biznesu, ale w tym momencie jakoś tak no, nie jesteście na najlepszej drodze do tego, żeby podejmować takie decyzje. Miesiąc marzec zostawcie sobie na relaks, na odpoczynek, na może przemyślenia tych wszystkich rzeczy i zobaczymy, co się będzie działo w następnym miesiącu.
Jesteście tutaj jeszcze w takiej sytuacji, że no jakby sytuacje prawne też nie do końca macie rozwiązane, jeżeli chodzi o podejmowanie takich decyzji, bo tutaj coś się może wydarzyć, więc może warto poczekać z tymi decyzjami. Na razie to Was nie bardzo stać na cokolwiek, czy to na nowy pomysł w biznesie, czy na odejście z pracy. Tak jak mówię, dobrze jest w tym miesiącu przeczekać wiele sytuacji. Rada dla Was, nie wychylać się, nie rzucać się w tym momencie na głęboką wodę, poradzić sobie ze własnymi problemami na tyle, na ile możecie, będąc w obecnej sytuacji, bez podejmowania kroków do zmiany. Dlaczego? Dlatego, że po prostu w tym miesiącu podejmowanie takich decyzji może okazać się dość błędne. I moje drogie bliźnięta, sprawdźmy energetykę dla Was na miesiąc marzec. Co się w Waszej energetyce dzieje. Tu też jest rada taka, żeby się przycupnąć na chwilkę, nie rozpędzać, nie podejmować decyzji, nie walczyć nie wiadomo o co, nie starać się przekazać swoich myśli czy wartości do wszystkich dookoła, bo nie do wszystkich to przemawia. Także zostajemy na razie w miejscu tu, gdzie jesteśmy i szukamy rozwiązań dopiero za jakiś czas. Dobrze. Teraz zapraszam wagi. Wagi zapraszam na czytanie na miesiąc marzec, 23 wrzesień, 22 październik. Drogie wagi, co się będzie u Was działo w miesiącu marcu? To też jestem ciekawa, bo ja też jestem waga. Więc miesiąc marzec. Dla osób samotnych, co się będzie działo dla osób samotnych w uczuciach? Drogie wagi, na pewno się okazuje tutaj tak, że tęsknicie za jakimś tam, za związkiem, za jakąś osobą, która by była obok, tak? Wagi ogólnie są osobami, które lubią być z kimś i lubią mieć partnera przy sobie. Są to bardzo takie uczuciowe znaki. No i do czego się tutaj zbieramy? Droga wago, o miłość się nie żebrze. Albo ona jest, albo jej nie ma. I nie robimy tego, że a może ten będzie to Ja z nim trochę pobędę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja zamknę oko, przymknę oko na jego działania, przymknę oko na wszystko, co on robi, ale zawsze ktoś przy mnie będzie. Nie. Nie, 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 nie. I jeszcze raz, jesteście na etapie takiego momentu swojego życia, że w tym momencie nie prosimy, nie żebrzemy o uczucia. Tak. Jakie masz możliwości w tym momencie, droga Wago? No możliwości to są takie, że z jednej strony bardzo byś chciała, żeby ktoś przy tobie był, a z drugiej strony zdajesz sobie sprawę z tego, że no nie za wszelką cenę warto wchodzić w jakieś tam związki. U Ciebie najważniejszą rzeczą jest pogodzić się z przeszłością, odciąć to, co się wydarzyło, to, co było i nie wracać do tego. Więc jeżeli na przykład rozstałaś się z jakimś partnerem, rozstałeś się z partnerem i cały czas masz nadzieję, że osoba do Ciebie wróci, to nie. To zamknij ten rozdział, zamknij, bo czeka Cię nowa droga, ale nowa droga Cię będzie czekać dopiero wtedy, jak postanowisz, że koniec, ta osoba już nie ma do mnie dostępu. Żeby przyszło nowe, musimy pozbyć się starego. Więc, no, drogie wagi, robimy oczyszczania, odcinania, zamykamy przeszłość. Wtedy pojawia się nam nowa sytuacja, nowa droga, nowa w ogóle jakaś taka forma, czy to spotkania, czy jakiegoś poznania nowej osoby. Ta osoba może się tutaj zjawić z karmicznego punktu widzenia, więc ona może po prostu przyjść, bo tak jest nam pisane. Droga Wago, rada dla Ciebie, nie szalej. Wszystko pomału, nic na łapocapu. To, co ma przyjść, to przyjdzie. Tutaj się szykuje bardzo duża seksualność, bardzo, bardzo rozemocjonowane historie dla wag, które są samotne. Teraz, droga Wago, co się będzie działo w uczuciach dla wagi, która jest obecnie w związku, w relacji. Drogie wagi, co będzie się dla Was działo? Drogie wagi. Drogie wagi, które są w związku, co się dla Was tutaj będzie działo? No dla Was tutaj to wychodzi taki troszeczkę okres dość kłótliwy. Dużym wsparciem będzie rodzina, dzięki której nie będziecie podejmować zbyt pochopnych decyzji, czy to o odejściu, czy na przykład o zmianie podejścia do małżonka, do współmałżonka. Czujecie się tak jakby troszeczkę zawiedzeni obecną sytuacją, która niby miała być piękna, radosna, a u Was no nie do końca to tak się sprawdza.
Zaczęliście się skupiać zatem na finansach, na pracy, na finansach i macie nadzieję, że tutaj gdzieś się to poprawi. Ale waga jest znakiem uczuciowym, bardzo uczuciowym i ona jednak do funkcjonowania potrzebuje balansu, potrzebuje zarówno finansów, jak i miłości. Więc droga wago, tutaj no, czas by się wydostać z takich stanów depresyjnych, wziąć się za siebie, ruszyć do przodu. Jesteś osobą, która jest zadbana, która ma status taki dość mocno zapewniony i w tym momencie no, nie musisz się zamartwiać o to, czy będę dawała sobie radę, jeżeli podejmę taką czy inną decyzję. Wiele wag w tym momencie myśli o opuszczeniu partnera. I to jest tak jakby no, bardzo silne. Jedyną przeszkodą jest to, że jest rodzina, która jest dla wagi ważna. Wago, nie podejmuj tych decyzji w tym miesiącu, nie podejmuj decyzji w marcu, one mogą być zbyt pochopne. Możesz za szybko podjąć decyzję i później tego żałować. Teraz, drogie wagi, jak się potoczą Wasze finanse? Drogie wagi, jak się potoczą Wasze finanse w miesiącu marcu? Dobrze, jak się potoczą Wasze finanse? O, wagi, lepiej, żebyście miały wsparcie w tym miesiącu. <laughs> No dobrze. Droga wago, jeżeli chodzi o finanse w tym miesiącu, nie szalałabym z wydatkami, nie wydawałabym pieniędzy po prostu od tak, trzymała się ściśle ustalonego schematu swojego, nie nadwyrężała budżetu. Może się wydarzyć tak, że nastąpią nagłe wydatki, których się totalnie nie spodziewamy, które nas mogą rozłożyć na łopatki i wtedy po prostu jesteśmy, że tak powiem, na zero albo nawet i pod kreską. No jest tutaj taki problem, że waga no, ma problemy finansowe, ale tego typu, że przychodzą pieniążki i one się nie zatrzymują, tylko odchodzą, więc jest przelew tych pieniędzy, przepływ, ale nie umiesz go, wago, zatrzymać tego pieniądza ze sobą.
To z kolei doprowadza do dużych nerwów, do dużego stresu. Stres z kolei doprowadza ponownie do tego, że pieniądz nie przychodzi. Pieniądz nie przyjdzie tam, gdzie jest energia braku, tylko pójdzie tam, gdzie ten pieniądz jest po prostu chełbiony, lubiany. W momencie, kiedy my bardzo potrzebujemy tego pieniądza, im bardziej my potrzebujemy, tym bardziej on od nas ucieka. Więc tu też potrzebna jest taka silna zmiana myślenia i zmiana uczuć w stosunku do naszej obecnej sytuacji. Droga Wago, na co możesz liczyć? No, nie zamykaj się w czterech ścianach, wyjdź do ludzi. Jeżeli poprosisz o pomoc, to ta pomoc zostanie Ci udzielona. I to jest bardzo ważne, bo waga jest też dość dumnym znakiem i nie potrafi prosić o pomoc. Dobrze, teraz czytanie dla wodnika. Wodnik, 20 styczeń do 18 lutego. I patrzymy, co się będzie działo w marcu u wodników, które są samotne. Drogi wodniku, do czego dążysz w miłości w miesiącu marcu? Wodniku. Wodniku, masz wiele do przerobienia takich własnych problemów i własnych zmartwień, które tak jakby doprowadzą Cię do odpowiedzi. Nie za bardzo masz ochotę przepracowywać te problemy, nie za bardzo masz ochotę się poddawać temu wszystkiemu, ale wiesz, że i tak musisz, tak? To od Ciebie nie ucieknie. To po prostu jest kwestią czasu, że przyjdzie do Ciebie, że będziesz musiał stawić czoła swoim problemom. Na razie to jest mocny stan depresyjny, takie dosłownie załamanie życiowe, jakby najlepszy przyjaciel wbił Ci sztylet w plecy i w ogóle Cię jeszcze skopał. Więc tu u Ciebie sytuacja jest bardzo ciężka. Pokusiłabym się nawet o to, że przydałaby się jakaś pomoc lekarska. Wodniku. Jesteś za bardzo znerwicowany, za bardzo zamknięty, za bardzo odizolowany od ludzi. Walczysz o coś, co w ogóle nie ma przyszłości. No niestety równowagi w tej relacji, o którą walczysz, nie znajdziesz. Nie ułoży się ta relacja. Dlaczego? Dlatego, że nie warto być osobą trzecią, nie warto być kochankiem, nie warto być po prostu trzecią energią w jakimś związku. Odpuść. Odpuść. Pozwól sobie na przepracowanie tej sytuacji i na ruszenie w nowy etap życia, bo tutaj po prostu się skończy tym, że będziesz długo cierpiał i będziesz długo lizał rany.
Jak się potoczy życie uczuciowe w miesiącu marcu dla wodników, które są w związkach? Dobrze, wodniki w związkach. Dobrze, więc tak, wodniki w związkach w tym miesiącu, w miesiącu marcu, nie powinny podejmować pochopnych decyzji, nie powinny się zastanawiać nad tym, czy wejść w jakąś inną relację, czy nie. Większość z wodników myśli o tym, żeby uciec z obecnych relacji, ale tutaj jest taka mała rada dla nich, nie podejmuj tych decyzji w tym momencie, poczekaj, poczekaj, nie spiesz się z takimi opiniami, z takimi decyzjami. Wielu z wodników dąży do zamknięcia relacji, do takiego po prostu wyzerowania w swoim życiu, bo myślą, że to jest dobry moment. Czują się przytłoczone, czują się tak jakby zdominowane przez partnera i to też powoduje przemęczenie i taką silną frustrację w związku. Stąd też pomysły na to, żeby poznać kogoś nowego, czy już się ktoś pojawił. I ta trzecia energia, która się pojawia w naszym związku, po prostu daje nam świeży powiew i myślimy wtedy, że to jest dobry moment do tego, żeby ruszyć do przodu. No nie, marzec chyba dla większości z nas nie jest dobrym okresem do tego, żeby podejmować tak znaczące decyzje w życiu. Także wodniku, kochany, w tym miesiącu nie podejmujemy decyzji związanych z uczuciami, związanych ze związkiem, z odchodzeniem, czy ze zmianami takimi dość istotnymi. Wodnik, jak się potoczy Twoja sytuacja finansowa w marcu? Sytuacja finansowa w marcu dla wodników. Drogi wodniku, Twoja sytuacja finansowa w marcu też musi być pod kontrolą. Nie wydajemy za dużo, nie rozwalamy niepotrzebnie pieniędzy. Dlaczego? Dlatego, że może się pojawić na naszej drodze jakaś sprawa urzędowa, której się nie spodziewamy, o której zapomnieliśmy. Może to być, nie wiem, chociażby nawet zwykły mandat, który gdzieś tam nam kiedyś został wlepiony i o nim na śmierć zapomniałaś. Także w tym miesiącu skupiamy się na najpotrzebniejszych rzeczach, wydatki trzymamy pod kontrolą, nie szalejemy, dlatego że no, możesz się bardzo rozczarować pod koniec miesiąca, gdzie tych pieniędzy nam braknie. Teraz sprawdzimy energię energetyczne wodniki i ich energetyka. Jaką energetykę mają wodniki? Co się dzieje wokół nich? Zbyt pochopne podejmowanie decyzji, zbyt szybkie działanie, bardzo dużo takich niejasnych sytuacji, które się później okażą, że no nie do końca były szczere ze strony drugiej osoby. Skupianie się na jakimś jednym problemie i wyrzucanie całej energii na ten jeden problem. Mamy potem problem, żeby cokolwiek innego zrobić, bo już nie masz na to więcej siły. Nie żyjemy w marzeniach. W tym miesiącu stajemy mocno na nogi. Nie żyjemy marzeniami, bo to nas tutaj w tym miesiącu może doprowadzić do sporych problemów. Moi drodzy, to było czytanie dla Trygonu Powietrza. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do czytań prywatnych i na moją stronę facebookową, gdzie pod tym filmem znajdziecie link. Zapraszam, dziękuję.